Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku premiera na YouTubie otwierania boksa nordyckiego z kolekcji Panini UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia. Kompletny display box. Mamy jeszcze tutaj zaklejony. Otworzymy sobie, mam nadzieję, w całości. Nie będę dzisiaj prezentował kart bazowych, tylko specjalne, a najbardziej oczywiście karty nordyckie. Dlatego mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi za złe, że bazówek nie będę czytał. Bo wiadomo, pięćdziesiąt saszetek otworzyć to troszeczkę to potrwa, a chciałbym się zmieścić w dwudziestu mniej więcej minutach. Ok, to lecimy, moi drodzy. Bazóweczki odkładam na bok, na kupeczkę i tylko karty specjalne. I patrzcie, od razu mamy na wstępie kartę nordycką Simon Kjær, Nordic Heroes. Jak się nie mylę, trafiłem go zaraz w starter packu, więc jest pierwsza taka karta. Do tego Finlandia Magic Moment, logo Włochy i Vida Fans Favorite. Ok, Nordyki będziemy sobie tutaj układać, pozostałe karty specjalne tam bardziej z boku. I tutaj mamy trzy w sumie. Zaniolo, Wonderkid, Wyber, Wonderkid i Munier Power Up. Dla przypomnienia, jak wpadają karty nordyckie, co ile saszetek. Co cztery i pół paczuszki, czyli normalnie powinno być dziesięć kart nordyckich w środku, a do zebrania jest dwanaście. Zobaczymy. W sumie jedenaście powinno być w takim start, w takim display boxie. Sparv, kapitan, Tufan, fans favorite, Rakitic Power Up i Budapeszt Stadion. Hradecki, Dania Line Up i Neuer Power Up. Grosicki fans, logo Belgii i Werner Power Up.
No i nie zapomini-, nie zapominajmy, że jeszcze powinny co najmniej cztery rarki być w środku. Multiple, Dolberg i Demiral. Finlandia, line up, Granqvist, kapitan i multiple Belgia. Felix, Kral, Włochy, multiple i stadion w Amsterdamie. Logowali, Witsel i Pukki, Goal Machine. Ramos, kapitan, Berg, Fans i Varane, Defensive Rock. No jak na razie już tych saszetek troszeczkę otworzyłem, a tylko jedna karta nordycka, ale teraz będzie druga. Kosowo, Słowacja, Play of Team i kto jest na Nordyku? Robin Lod. I teraz nie wiem, czy go już trafiłem, czy nie. Będziemy oczywiście to później sprawdzać. Jeszcze mamy dużo saszetek, więc pewnie wpadnie tego dużo więcej. Izrael i Rumunia. Ja nadal poszukuję Norwegii. Tutaj mamy multiple Polaków. I rarka jest. Gnabry, czyli pięknie jest już rarka. Navas, Francja i Lukaku. Glik, Austria, wcześniej nie miałem. Ze sklepu Fantop dostałem. I mamy Larssona. Trzecia karta nordycka. I tutaj jeszcze Szwajcaria Magic Moment.
Ukraina, Emre i mamy Pukki. Teemu Pukki, Nordic Heroes. Czwarta nordycka karta. Więc teraz w końcu zaczynają wpadać. Gruzja, Isak i Bonucci, stadion w Dublinie. Havertz, Ampadu i Guerreiro. Logo Ukrainy, Vertonghen i multiple Belgia. Harry Kane, Lustig i multiple Francja. Islandia i jest w końcu Norwegia. Koniec, moi drodzy, jest komplet. W końcu wpada Norwegia. Pięknie, ja sobie ją tutaj też odłożę oczywiście. I tutaj jeszcze Çalhanoğlu, Skillsy. Więc jednak, moi drodzy, zanim jeszcze w Polsce wyszła kolekcja, udało mi się zebrać całą kolekcję. Cały album kompletny jest. Chyba pierwszy raz w mojej karierze kolekcjonerskiej taka sytuacja, że zanim jeszcze w Polsce wyszła jakaś kolekcja, udało mi się ją zebrać. Cazorla, Germany i Donnarumma, stadion w Rzymie. A my nadal polujemy na Nordyki. Wijnaldum, fansik, logo Germany, tutaj będzie rarka pewnie, Courtois. Tak jest. On to mi wpada jak najęty, non-stop. I popatrzcie, jeszcze nie zakończyłem pierwszej strony z display boxa. Więc naprawdę jest dobrze. Bułgaria, Elvedi i mamy piątą kartę nordycką. Kasper Schmeichel.
Więc jest naprawdę bardzo dobrze już. Holandia, logo, Lovren. Tutaj chyba jedna karta więcej, jak się nie mylę. Albo cztery specjalne są. Dlatego tak to się wydaje. Multiple Francja, De Ligt, Lovren i logo Holandii. Blind, Francja i Portugalia Multiple. Lappalainen, Bośnia i Hercegowina, Florencji, Polska, Lichtsteiner, Alderweireld, Multiple Włochy i tutaj jeszcze jest stadion w Bilbao. Ok, lecimy z drugą częścią i miejmy nadzieję, że będzie równie dobrze jak w tej pierwszej części. Portugalia, Piatow, Multiple Anglia i stadion w Rzymie ponownie. Sancho, Melan i mamy Delaneya, karta nordycka. Pięknie. Pavard, Chorwacja, Akanji. Neuer, Konoplianka, Dziuba i stadion w Londynie. Gruzja, Węgry, Chorwacja multiple, Loris kapitan, Yilmaz, Polska, multiple, Toivio, Czechy, line up i ponownie multiple z Chorwacji. Macedonia, Tielemans, Henderson, Pepe, Chorwacja logo, Pickford. Mamy Playoff Team Bośnia i Hercegowina, Izrael. Do tego multiple Anglia i będzie jakaś rarka. Mbappé, trzecia rarka. Stadion w Dublinie. Żirkow, logo Danii, Dzikia i Polska Magic Moment. No coś jeszcze brakuje teraz tych Nordyków, coś przestały wpadać, może teraz. Nie, tym razem nie. Anglia, Van Dijk i Alaba. Teraz. Teraz będzie Lappalainen, Demiral i Eriksen. Christian Eriksen, Nordic Heroes. Czyli jak na razie mamy raz, dwa, trzy, cztery Danie. Czyli jest komplet Danii. Dwa razy Finlandia i raz Szwecja. Po cztery karty z tych trzech reprezentacji. Rosja, Szynę, Multiple Hiszpania, Carvalho, Czechy, Perisic, Mamy kolejną nordycką kartę. Hiszpania, Bonucci i jest Szwed. Olsson. Logo Portugalii, Jankto, Multiple Włochy i Ukraina Magic Moment. Zaniolo, Wyber i Pogba. Ile mamy saszetek? pięć. No, jeszcze z dwie karty by musiały wpaść. Wtedy by to tak mniej więcej wypadało, jak na saszetce pisze. Baumgartlinger, Jarmolenko i jest Toivio. Finlandia, Nordic Heroes. I tutaj jeszcze stadion w Monachium. Dolberg, Rumunia, Waclik i Szwajcaria Magic Moment. Matuidi, Austria i Depay. No jeszcze jedna chociaż karta nordycka, wtedy powinno być dobrze. Będzie tutaj rarka, bo też jedna jeszcze brakuje. Co najmniej cztery powinny być. Włochy, Bale i jakiś obrońca, czyli Ramos. Tak jest, Sergio Ramos. I tutaj jeszcze Sankt Petersburg. Mamy ostatnią saszetkę, no i udało mi się zmieścić w dwudziestu minutach, moi drodzy. I tak jest, będzie jeszcze Nordyk. Czyli dziesięć kart nordyckich w takim display boxie. Polska, logo, suchy. I no tutaj już jest powtórka, moi drodzy, ale nic się nie stało. Mamy Schmeichela i tu jeszcze Walia Magic Moment. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć nordyckich kart. Jedna tylko się powtórzyła. Cztery rarki. No i wpadła mi brakująca ostatnia karta, żeby mieć kompletny album. Mam go tutaj przy sobie, więc sobie uzupełnimy od razu album.
Na samym końcu brakuje właśnie ta karta. Ostatnia strona. Tak więc będzie, moi kochani, prezentacja całego kompletnego albumu na jednym z najbliższych odcinków. A teraz czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tego oto nordyckiego display boxa. Ja jestem mega zadowolony. Ciekaw jestem Waszych komentarzy. Tak więc to wszystko, moi kochani, dzisiaj na odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!